No.
Z głębia mojej głowy, żeby coś, coś tu było, nie?
A przynajmniej będziemy mieli dwa zdjęcia.
Coś tu grało. I to jakie?
No i cześć!
<laughs> Hej.
Za trzecim razem myślę, że uda się nam.
Hamaki Podcast in your face! Jeżeli przyszedłeś tutaj napisać nam, że mamy pogniecione koszulki, wiemy. Specjalnie.
To jest styl.
O ku...
O. I mamy kominek.
Rozpaliłem w, w kominku. Właśnie.
Dobra, to może jakiś temat?
Proszę bardzo.
Zaczniesz ty, albo... A, ty zgłosiłeś N P dzisiaj.
Ja zgłosiłem.
<laughs>
Właśnie, e, o nie, bo teraz nie, nie wiadomo, o co chodzi, nie? Wiesz, o co chodzi? <laughs>
Nie. Wiesz co?
Mm.
Zapisałem tematy. Teraz spróbuję ich otworzyć, a mi pisze... No to wynieść kwotę za... Za to, żebyś <laughs> ty to przeczytałeś.
E, chcesz zobaczyć swoje własne notatki? Musisz wpłacić nam na konto tyle i tyle. Co miesiąc?
A, no nie. Gdzie to?
Stary, i właśnie dlatego ludzie wolą analogowe rzeczy. Po prostu zapisywać sobie w notatniku, na spokojnie, zawsze to masz.
No. A, naprawdę.
Ja pewno. Nie wiem, czy wiecie, mile państwo, em, powstała e, piękna inicjatywa przez młodego człowieka e, zainicjowana. E, mianowicie cegły z fusów od kawy. Czy rozumiecie to? Kawiarnie, takie zwyczajne kawiarnie, przepalając kawę, zostawiają fusy, nie? I nawet do sześćdziesięciu kilogramów udaje się takiej małej kawiarni zrobić tej kawy e, w dzień, tak.
W dniu?
I chłop pomyślał, żeby z tego, z tego produktu zrobić coś nowego. Co, tak naprawdę z odpadku zrobić coś nowego. No i wpadł na pomysł, jak to, jak to robić. E, chodzi o to, że po prostu zrobił cegłę. No geniusz, no genialne to jest przecież.
Ty wiesz, to też zależy, ile ta cegła będzie kosztowała, jaki cennik będzie i jak ona, na ile ona będzie wytrzymała.
Właśnie, zaczekaj.
To też, to też, wiesz.
No. Takich rzeczy potrzebujemy, chociaż yy, wiadomo, to jest coś takiego, co nie zmienia świata yy, diametralnie, ale jeżeli już będzie dostępne, to Nie wiem, ale ostatnio sobie tak kminiłem, że ja najbardziej lubię pić z żółtych kubków. Takimi, albo coś, coś żeby miały żółtego w sobie.
Czy?
No, jakoś tak mi naj, naj, najweselej wtedy jest. Najlepiej.
To? Ja,
No. Jakoś tak, wiesz, te, takie moje estetyczne zboczenie, nie?
ja, w, ja w ogóle nie lubię, kiedy kubki są jakieś, wiesz, rozrysowane, szkicowane.
Że...
Ja lubię, kiedy po prostu jest albo biały, albo żółty, albo czarny.
Jest... Rozumiem. Okej.
Żebyś nie było żadnych rysunków na nich.
To to jest w ogóle twój koszmar, bo to jest jeszcze firma i, i jeszcze postać. To jest...
McDonald's. O, McDonald's, M and M's.
<laughs> McDonald's, kurwa, Seven Days.
M and M's.
<laughs> O Boże. Ja w sumie nigdy nie przepadałem za M and M'sami. I jedne były z orzeszkami i to były moje ulubione, ale te takie zwykłe, takie z tym, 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 w sensie z tym, y...
To? Ono jest bardzo słodkie.
no.
O właśnie.
No.
Ty, jak coś to... Jak już widzicie, to to już trzy dni, jak Kuba nie je słodkiego.
Właśnie.
I... I czego jeszcze?
I po prostu y, z cukru dosypywanego i... Y...
W ogóle cukru słodkiego i czegoś jeszcze. A, a biały chleb. Też nie jesz.
Aha, mhm, białego pieczywa.
A ja nie jem mięsa. Już trzeci dzień.
Więc pewnie umar- umieramy.
Chcesz
A, nie chcę!
Właśnie, ta reklama na YouTubie jest... Tak mi się wkurza.
No.
I, I nie tylko ta, która, wiesz, przed jakimś wideo od samego YouTube'a.
Mhm.
Mówiłem ci, że e, ta reklama, którą robią e, blogery i ona zaczęła być jakaś kreatywna, jakieś seriale z reklam. W sensie, no wiesz, masz wideo na dwadzieścia minut i trzy minuty reklamy jakiejś kreatywnej, no.
Yes.
Ja zawsze po prostu to omijam i, i myślę,
Vlad przeprasza. Vlad przeprasza. Vlad przeprasza. Vlad przeprasza. Vlad, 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 Vlad.
zróbcie coś takiego, że no, sponsorem jest M and M's. Dziękujemy bardzo i kontynuujemy temat.
Wszyscy rozumieją to, że twórcy muszą zarabiać na tym. My nie. <laughs> Ale gdyby to... E, I wszystko jest okej, nie? Rzucamy, że ten... Mm, rzucamy, że te, ta firma X nas sponsoruje i cześć. Dostaliśmy za to pieniążki i wszyscy rozumieją.
No, po prostu nie chcę.
Vlad narzeka przez straight pięć minut na reklamy.
Dzisiaj patrzę tylko na wideo.
A ja od siebie powiem, że ja lubię na przykład reklamy. Ja lubię, jak jest jakaś kreatywna reklama, albo taka, która coś więcej opowiada niż samo to, że jest tam produkt.
No tak, tak.
E, wiesz.
Przekleństwo.
No nie ma dźwięku.
Dobra. <laughs> Ale to nie o dźwięk mi chodziło, tylko o, o wiesz, o napisy, bo to tak psuje.
Aha.
No! Esteta.
No.
Ty, właśnie, może sobie lampki zapalimy.
Czekaj.
No to takie, o, czekaj. No, kupiłem na Allegro. <laughs> Kur...
Właśnie, w, w trakcie tego, jak Kuba próbuje... O! O!
Ludzie wyzywają się od buraków. Dlaczego? Buraki to jest naj... to jest piękna rzecz, w sensie, no, buraczki, no... Bardzo dobre, bardzo dobre są. Jeżeli ktoś komuś mówi, że jest burakiem z grymasem takim na twarzy, że burak, a ktoś yy, to słucha, to nie powinien się obrażać, bo to komplement i powinien powiedzieć: pani też burak, życzę miłego życia i w ogóle proszę pozdrowić dzieci.
Patrzcie. To jest deska.
Mm. Już. Spokojnie. To tylko ludzie.
Na tym koniec.
<laughs> Dobra. Ehm...